Za radą Twą, Pani, przejęci żalem, błagamy wciąż Boga, by wstrzymał karę. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria.
Ładnie, szeroko iść parami.
Jest już tradycją, iż 13 maja oraz 13 października po mszy świętej wychodzimy na ulicę naszego miasta, aby wraz z figurą Matki Bożej Fatimskiej wypraszać Boże błogosławieństwo. W wielu parafiach w naszej diecezji, ale i także w Polsce są takie fatimskie procesje, aby na nowo przypomnieć sobie to piękne wezwanie Matki Najświętszej o modlitwę za świat, o modlitwę za pokój, ale i także o modlitwę za grzeszników, którzy być może potrzebują naszej ofiary, potrzebują naszego ufnego wsparcia przez orędownictwo Matki Najświętszej. Następna taka procesja będzie już w nowym roku 2015, 13 maja, także wszystkich bardzo serdecznie zapraszam.